<clears throat> No tak, no dzisiaj kiedyś mam taki blok, w którym jest dużo pięter, ale niedokończono, patrzcie. <laughs> Mam nadzieję, że no już się dokończy, ale... Okej, no dobra. Ja zamieszkałem w tym bloku. Okej. To chodźmy do niego, okej. No dobra, chodźmy. Dobra, zamknijmy balkon. Okej. Ja leżę, okej. Nadal pada deszcz. To jest jakieś dziwne. <clears throat> Patrzcie, jak dzisiaj pokażę wam blok, który istnieje na świecie. Dobra, wylećmy z naszego ciała i... <laughs> Niezły ten hotel. A tutaj jest jeszcze duży pokój. Właściwie to zobaczycie w następnym odcinku. Wracamy do naszego ciała. No i zagramy troszkę na komputerze. Dzisiaj pokażę wam, moi widzowie, mój pokój gracza. To jest mój komputer. Pam, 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 pam. To jest moja myszka. To jest moja myszka. <clears throat> Dobra. To jest pokój gracza. Tutaj jest łóżko. Wiele rzeczy tutaj można zrobić. Oj, ale słodziutki jest ten nasz wilk. Jeśli go lubicie, napiszcie w komentarzu hashtag wilk. Bo jeśli lubicie tego wilka, to w komentarzu napiszcie hashtag wilk. Dobra, no to wróciliśmy. No co tutaj jest w tej skrzynce? Puste. O, patrzcie. Możemy sobie przyjść po parkurze. Dobra, skoro balkon już zobaczyliście. No, patrzcie na niego ogon.
Ja przecież adoptuję mojego pieska. Ja swojego pieska adoptuję. <clears throat> Okej. Okej, no to wstaniesz. Okej. Dobra. Dobra, chodźmy na spacer, wilku. No chodź, wilku, dobra. Chodźmy na spacer. Uj. W skrzynce nie ma żadnego listu, jaka szkoda. Wielu youtuberów tutaj no uwięziło się w tym bedrockowym więzieniu. Dobra, wilku. Okej, wilku. Okej, no dobra. Teraz będę cię trzymał na smyczy. Dobra, mam, dobra. Muszę ciebie mieć na smyczy. Dobra, chodźmy się na krótki spacer. To co, wilku? Wracamy do domu? Okej, no to chcę chyba. Kiwa głową, że tak, no to idziemy. Kiwa głową, że tak, no to więc idziemy.
Nie upadnij tylko, wilku. Nie upadnij tylko. A skoro obejrzeliście mój balkon, tu jest mój balkon. Ale pada. Wbijajcie na mój kanał drugi, który nazywa się Krzyś O. Na nim no są takie filmy o Minecrafcie, shortów minecraftowych. Jeszcze filmy są też u Buns on and Bob. No to zapraszam Was. Tutaj są pytania po angielsku, czyli level completed i level failed. No i wszystko jasne. <laughs> Zobaczmy, czy wilki się przytulą i urodzą małego dzidziusia. <coughs> Przepraszam, że mam taką chorobę, ale no. A, trzeba najpierw. A. Okej.
Dobra, idę do basenu. Mojej wilczki, idę do basenu. Okej. Patrzcie, ja potrafię pływać. Ale dziwne. Teraz zanurkuję. To taki blok mam. <laughs> Dobra. Dobra. Będę tutaj, <clears throat> w moim domku będę miał dwa koty. Dobra, no to możecie. Co? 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 Urodzili małego dzidziusia. Patrzcie, baby kota. Dobra, i urósł. Będę miał teraz 4. O, o. Chyba się wyrzucił, dobra. Nieważne, bo jeszcze raz idziemy oswoić. No dobra, oswoimy te koty. Przytulimy się. <gasps> Przytulili się, urodzili kolejnego kota. O.
Dużo mam tych kotków. Okej, przytulą się. Co? Przytulą się? <gasps> O, jaki malutki, jaki mięciutki. Okej. Wystarczy już się tego urodzenia. No dobra. A ja po prostu pośpię sobie. Co? Mruczą! Kotki mruczą, ale zabawne. Co? Kto to? Taki szkielet. O, to jest... <gasps> Popalił się, dobra. Kotki, chodźcie do mnie, okej. Chodźcie, chodźcie. Nakarm. Mruczą jeszcze kotki. Ojej. Urodzili kolejnego kota. Okej. Okej. O, ale moje kotki są słodkie. Dobra. Dobra, kotki. Okej. Chodźmy. Chodźmy. Kocha mnie. Ale fajnie. O. Co? O, o, kolejny kotek urodził się. Dobra. Już wystarczy tego urodzenia. Nie chcę już kotów. Okej. Nie chcę już tych malutkich kotów. I zaadoptowałem te wszystkie koty. Te wszystkie koty zaadoptowałem. I te wilki też dwa. Też no. Te dwa wilki też sobie no zaadoptowałem. Także widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca. No, jeśli podobał wam się filmik, to zostawcie łapeczkę w górę. No, niech zmieni na kolor niebieski, na kolor niebieski. No właściwie w tym samym czasie. Także dzięki, cześć. Uuu.